Najdziwniejsze dotacje projektów z KPO. Część druga. Miejsce piąte. Rozszerzenie oferty spółki o świeże odżywcze piwo bezalkoholowe o szczególnych walorach smakowych. Kwota dotacji 430 tysięcy złotych. Miejsce czwarte. Nowe usługi przedsiębiorstwa polegające na uruchomieniu mobilnych noclegów w ekologicznych przyczepach kempingowych. Kwota dofinansowania 363 tysiące złotych. Miejsce trzecie. Dywersyfikacja oferty przedsiębiorstwa Kebab poprzez wdrożenie działalności związanej z pozaszkolnymi formami edukacji sportowej oraz zajęć sportowych i rekreacyjnych w celu zwiększenia odporności przedsiębiorstwa na warunki kryzysowe. Kwota dofinansowania 90 tysięcy złotych. Miejsce drugie. Dywersyfikacja działalności fundacji poprzez zakup niezbędnego sprzętu grotołaźniczego do eksploracji podziemnych jaskiń pod miastem stołecznym Warszawą, wyrażana poprzez zakup dwóch wanien z hydromasażem, zasilana energią słoneczną z paneli fotowoltaicznych. Kwota dofinansowania 721 tysięcy złotych. Miejsce pierwsze. Dywersyfikacja działalności firmy poprzez wprowadzenie usługi wynajmu łodzi o napędzie bezemisyjnym wraz z transformacją cyfrową i ekologiczną firmy, zmierzającą do zwiększenia konkurencyjności i odporności na przyszłe kryzysy firmy w województwie podkarpackim. Kwota dofinansowania 539 tysięcy złotych.